Cześć, witam Was serdecznie, moi kochani. Miało być nurkowanie nocne, miało być nurkowanie na jeziorze Lipowym, żeby mm, poszukać tych ryb, które, które widzieliśmy na echosondzie, ale niestety w dalszym ciągu mamy na tym jeziorze bardzo grubą warstwę lodu i to uniemożliwia y, nurkowanie. Ale zabiorę Was na inne jezioro o bardzo pięknej przejrzystości wody. Y, a więc ja nie przedłużam, zapraszam, y, zapraszam Cię do oglądania. Idziemy pod wodę, widzimy się pod wodą. Y, a na koniec oczywiście rozwiązanie konkursu. Także do zobaczenia jeszcze raz pod wodą. Werbellinsee, jezioro w północno-wschodnich Niemczech, w Brandenburgii, w powiecie Barnim, położony pośród lasów na terenie rezerwatu. Powierzchnia jeziora wynosi około ośmiu kilometrów kwadratowych, głębokość maksymalna pięćdziesiąt jeden metrów, a więc dość głębokie. Jezioro szczyci się niesamowitą przejrzystością wody, co widać. Plan był taki, żeby pokręcić się na niewielkiej głębokości i tam poszukać ciekawych miejsc. Na początek płynęliśmy przed siebie do piętnastego metra. Widoczność była taka, że gdy na piętnastu metrach spojrzałem w górę, widziałem wyraźnie falujące lustro wody. Wojtek praktycznie przez całe nurkowanie nie krył radości, że nurkuje w tak czystej wodzie. Po klepnięciu piętnastego metra zaczęliśmy się kierować w płytsze rejony tego jeziora. Po drodze spotykaliśmy jedynie raki i naprawdę masę małży. Z tego co wiem, to one filtrują wodę. Może dlatego jest ono takie czyste. Praktycznie wszystko jest obrośnięte tymi mięczakami. Już teraz wiem, gdzie zimują raki. Wojtkowi powoli zaczyna brakować pomysłów, jak tu pozować przed kamerą. Moim zdaniem idzie mu całkiem dobrze. Zwróćcie uwagę, jak dobrze widać lustro wody, a komputer pokazuje dwanaście metrów. Niestety na swojej drodze nie spotykamy nic ciekawego. Widoczność, którą tu zastaliśmy, rekompensuje nam pustkę. Żeby choć połowę tej widoczności było w jeziorze Lipowo, wówczas szukanie ryb stałoby się mega proste.
A jednak spotykam rybę, jest to młody leszcz, tylko niestety martwy. Zastanawiam się, czemu zdechł. Często spotykam zimą padnięte ryby. Czyżby przez jakość wody? Co tu robią choinki? Widać, że leżą tu dość długo, bo w całości są oblepione małżami. Po prawdzie tylko bombek brakuje. Jak widać, Wojtek starannie przeczesuje dno z nadzieją na znalezienie czegoś fajnego. Muszę przyznać, że Wojtek to kawał twardziela. Woda ma cztery stopnie, a on nadal nurkuje w piance. Szacun.
Czas wracać do miejsca, w którym weszliśmy. Pod wodą jesteśmy już około czterdziestu minut. Niby nie czujemy chłodu, ale nie ma co przesadzać z czasem pod wodą. Wojtek spotkał kilka malutkich okonków i jednego jazgarza. Wszystkie ryby były dobrze zamaskowane i pochowane pod kołkami, ale nie dla Wojtka.
Nurkowanie, petarda. Naprawdę mordki nam się cieszyły. Ja po, prawie po półtora miesiąca przerwie. Widoczność po prostu no genialna. Dawno takiej już widoczności nie widziałem. Co prawda pusto, no bo to takie jezioro jest. Nawet latem mało co ryb jest. Przynajmniej ja nie spotkałem. Także nurkowanie uważamy za, za mega fajne. Maksymalnie byliśmy około czternastu do piętnastu metrów. Temperatura wody jest około czterech stopni. Czas nurkowania mieliśmy pięćdziesiąt minut. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję. Oddaję głos temu w studio.
No dobra, link mam już skopiowany, wklejam i chwila prawdy. Zaczynamy losowanie i wygrał Adam Korczyk siedem cztery pięć osiem. Serdecznie gratuluję. Yy, proszę Cię o kontakt, najlepiej mailowo albo na Messengerze. Ja dziękuję za oglądanie i do następnego nurka. Cześć!